tysiąc trzysta sześćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery, takie tutaj jest. Rzemiosło ziemi bocheńskiej, tablica na ta upamiętnia sześćsetlecie cechów rzemieślniczych Bochni i tysiąclecie państwa polskiego. Bochnia, październik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery. A tutaj jest renowacja budynku Muzeum imienia Stanisława Fischera w Bochni. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące siódmy do trzynaście Fundusze Europejskie dla Małopolski. I tu jest tablica, że jest informująca, że będzie spotkanie na temat Matejki i wystawa fotografii Antonina Bukowska-Lekka. Z tego miejsca widać wszystko inaczej, też jak wernisaż. Obiekt monitorowy, pomnik Stanisława Fischera, który żył w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem, fundator, założyciel, pierwszy kustosz muzeum, profesor gimnazjum, dziejopis ziemi bocheńskiej, w trzydziestolecie śmierci, dwudziestego siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siódmego, zarząd, samorząd miasta Bochni. I taki tu właśnie stoi pomnik. I tu jest obok tabliczka, że był wpis do kopalni soli do UNESCO w dwa tysiące trzynastym. A tu pełno wieńców leży. Co się tu stało, że tyle wieńców? Jakie święto było, że tyle wieńców tu leży? Niepodległe święto. Aha, no dobrze podpowiedzieli mi to ludkowie, że tutaj jest pierwszemu marszałkowi Polski, Józefowi Piłsudskiemu, budowniczemu Polski odrodzonej w dziesiątą rocznicę odzyskania tego. Padli na polu chwały ochotnicy Wojska Polskiego pod wodzą Józefa Piłsudskiego, Rada Powiatu Bocheńskiego. Michał Korta, Jan Witkowski, Władysław Taraja, Taran, Tarna, nie wiem, Edward Lizak, Józef Kurek, Józef Kronenberg, Henryk Pilch, Roman Jakubowski, Henryk Tatar, Jerzy Konieczny. Miasto Bochnia swoim bohaterom tysiąc dziewięćset dwadzieścia do tysiąc dziewięćset trzydzieści. No i to właśnie jedenastego listopada tak się odbyło tutaj składanie wieńców z okazji Święta Odrodzenia. No i dzisiaj jeszcze tutaj leżą właśnie, aż zwiędną i wtedy się wyrzucą. I to by było na tyle. Chyba że coś ciekawego się tu zobaczymy.